Cześć czołem, witajcie w kolejnej dobranocce rozgrywki. Ja jestem Prez, a ze mną dziś jest Winfrid.
Cześć wszystkim.
Dzisiaj pokażemy wam grę Necropolis w edycji Brutal Edition, która pojawiła się niedawno na P C i na konsolach, a dwudziestego ósmego lutego zadebiutuje w wersji pudełkowej, w polskojęzycznej również wersji, dzięki wydawnictwu Techland. Właśnie z tej okazji przyglądamy się grze, która swoją premierę oryginalnie miała już prawie rok temu. Może przesadzam z tym rokiem, nie?
Tak, tak, trochę, trochę krócej.
Koło, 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 koło wakacji się ukazała, no i spotkała się z niezbyt przychylnym przyjęciem. Gracze i recenzenci zarzucali jej bardzo wiele, jednakże od tego czasu dużo się zmieniło, powstały nowe łatki, a w edycji Brutal Edition mamy nową postać, Brutala, którym ja właśnie gram. Winfrid gra postacią podstawową, która była już na początku w grze. Poza nową postacią pojawiły się nowe tereny, tereny lasu zasypanego śniegiem. Pojawili się nowi przeciwnicy, nowy loot, nowe stroje, nowe pułapki. Gameplay troszeczkę został uro-, urozmaicony. No i właśnie pokażemy wam, jak to wygląda. To może Winfrid powiesz nam co nieco o tej grze?
Ym, tak, znaczy ja przyznaję się, że nie grałem w edycję pecetową, ym, byłem troszkę na nią nastawiony, ale przy okazji innych premier jakoś nie udało nam się spotkać. E, tym bardziej cieszę się, że teraz miałem okazję em, zagrać w tą edycję pełniejszą. Chciałbym też dodać, że tutaj już gramy na trzecim poziomie, ominęliśmy dwa pierwsze, takie łatwiejsze, aby wam pokazać też ciekawszy jakby krajobraz. Mamy też już lepszy sprzęt, wdzianka, także to już tak można powiedzieć, że bardziej zaawansowana część rozgrywki. To, co jakby mi się najbardziej rzuciło w oczy, to to, że były olbrzymie porównania tej gry do Dark Souls. Ta gra w ogóle nie ma nic wspólnego z Dark Souls. Jest to typowy przykład gry roguelike. Tyle tylko, że nie jest tak zrobione jak modnie w większość, czyli stylizacji na osiem bit. Natomiast mamy tutaj właśnie taką dosyć ciekawą kreskę, dość specyficzną i odróżniającą ten tytuł od innych gatunków.
No i przez to, że, że, że te levele są losowo generowane za każdym razem, to jakby ta grafika jest no, w takim, a nie innym stylu, ona jest dosyć uproszczona i to widać niestety i czuć. E, faktycznie lepsze to niż, niż kolejna pikseloza ośmiobitowa, e, ale, ale no, mo- można by było troszeczkę więcej tutaj zrobić moim zdaniem. Winfrid właśnie upadł, więc trzeba go podnieść. Generalnie rzecz biorąc powiedziałeś, że to nie jest y, gra w stylu Dark Souls. Ja też słyszałem, że ona jest, jest W takim klimacie na szczęście nie jest. Są rolki, co zresztą właśnie pokazałem. Jest blok i walka i niektórzy przeciwnicy są dosyć wymagający, ale całe szczęście, gdyby to było coś w stylu Dark Souls, gdybyśmy mieli to porównywać do Dark Souls, to Necropolis jest grą Souls-like podobną dla noobów, czyli dla mnie. Ja się bawię fantastycznie przy tym, yy, dlatego że mimo wymagających przeciwników, yy, perma śmierci i konieczności powtarzania jakby całego labiryntu od nowa, yy, nie poddaję się i chce mi się grać dalej, co w wypadku Dark Soulsów po prostu nie istniało u mnie. Ja w każdej części Dark Souls, Dark Souls dwa i przy Bloodborne po prostu płakałem i poddawałem się bardzo szybko. Tutaj bawię się świetnie, ale to też chyba zaleta kooperacji i tego, że możemy pograć razem. Zobacz tu, jaki jest pająk, podobny w sumie trochę do Dark Soulsów, co?
E, tak, zgadza się, zwłaszcza do, do pierwszej części i do słynnego Nito. E, natomiast to, co ja chciałem jeszcze tutaj dodać, ja znikam i za chwilę, z tego co pamiętam, znowu zniknę zupełnie wam z ekranu, e, a mianowicie wiąże się to z tym, że ja szperam każdy kąt w poszukiwaniu ukrytych skrzynek. W późniejszej części filmiku będzie prawdopodobnie pokazane, z tego co pamiętam, oczami Preza, jak przebijam się przez ścianę.
Tak, tak, to jeszcze do tego dojdziemy, spokojnie. Właśnie to jest to, że ja nie lubię strasznie w tego typu grach lizania ścian i przeglądania każdego możliwego sekretu i sprawdzania, czy każdy fragment mapy został odkryty, a Winfrid to lubi. No i właśnie znowu gdzieś pobiegł mi, uciekł i zniknął i muszę na niego czekać zamiast walczyć dalej. Ale faktycznie, tak jak powiedziałeś, tu jest sporo takich znajdziek i sekretów, które warto znaleźć, prawda?
Tak, tak, tak. Łącznie z tym, że uwagę przykuwają co jakiś czas hieroglify na ścianach. I mówiąc szczerze, ja tak bardziej z ciekawości i także pod ten filmik chciałem je przeczytać, żeby dowiedzieć się co nieco o historii tego świata, jakby motywacji, jaką kierowani są bohaterowie tutaj przez nas kierowani. I mocno się zdziwiłem, kiedy jedna ze ścian nagle ożyła, przesunęła się, a za nimi, a za nią znalazły się właśnie niesamowite przedmioty w większości, które teraz mamy na sobie.
No, jakie głupki, zobacz.
Było to dosyć spore zaskoczenie, ponieważ graliśmy wiele razy wcześniej i nigdy się to nie zdarzyło. Także lizanie ścian się jak najbardziej opłaca.
No, trzeba to lubić. No, teraz, teraz Winfrid znowu tam zwiózł nas windą na dół, żeby coś odkryć. Przeciwnicy, jak widzieliście, nie są zbyt inteligentni. Co prawda akurat tutaj no to jest takie, powiedzmy, że yy, błąd wynikający z, z otoczenia, w którym walczymy. Chcieli doskoczyć do, do Winfrida i spadli w przepaść, ale faktycznie no, nie grzeszą inteligencją ci przeciwnicy i to będzie widać jeszcze nieraz, że, że oni się potrafią zablokować, stać w miejscu i tak dalej. To już był zarzut przy okazji premiery gry, teraz w edycji Brutal jest to poprawione, ale jest to moim zdaniem jedna z największych wad tej, tej produkcji, prawda?
Tak, zgadzam się. Zdecydowanie większym wrogiem dla nas byliśmy sami dla siebie, ponieważ jest tutaj Friendly fire, nazwijmy to, friendly sword czy friendly axe, który, który właśnie tutaj nas może częściej zabija niż nawet stwory, ponieważ w ferworze walki przy, przy dużej ilości przeciwników nie zawsze to lokowanie się na, na, na danym wrogu działa.
Ciężko się między nimi też przełączać, między tymi wrogami, jak jest ich więcej i faktycznie łatwo jest siebie trafić nawzajem.
Tak.
Zresztą nieraz mi się zdarzyło zabić Winfrida i vice versa. O, a to jest ulubiony kolega Winfrida, szczur, który okrada nas z różnych przedmiotów, jeżeli mu się uda. Bo w ogóle powiedzmy o przedmiotach też.
E, tak, znaczy standardowo po każdej śmierci tracimy wszystko, e, rodzimy się praktycznie z niczym, e, z drewnianym buklerzem i wykrzywionym szczy...
Z buklerzem?
Tak.
To jest polska nazwa na taką tarczę malutką?
Tak.
Czyli faktycznie y, malutka tarcza to jest buklerz. Teraz się właśnie tego dowiedziałem i wy pewnie również. Winfrid się przygotował do dobranocki.
E, I takim wyszczerbionym mieczem, e, którym no, za dużo nie możemy zdziałać. E, To, co my tutaj mamy, to już jest mocno wypasiona edycja. Po pierwsze mamy nowe stroje, które coś dodają, coś odejmują. W przypadku Preza kosztem obrażeń fizycznych mu zadawanych ma większe odporności na żywioły. Ja z kolei mam postać, która lepiej czaruje, ale za to jest troszkę mniej zwinna.
No właśnie, bo y, to, to powiedzmy o tym też, że tutaj jakby te opisy przedmiotów są znikome, bardzo często enigmatyczne, trzeba się samemu domyślić, co dana rzecz robi. Zresztą oni to też poprawili, bo to był zarzut przy okazji premiery gry, że te przedmioty były zbyt enigmatyczne. A teraz co ty robisz? Co tutaj znalazłeś za, za skrzynię?
Tak, po każdym poziomie, kiedy zjedziemy na dół na nowy, jest taka skrzynia, w której możemy e, znaleźć jakiś losowy przedmiot. Jest to przedmiot e, zazwyczaj bardziej przydatny od tego, co aktualnie posiadamy. E, Głównie otwieraliśmy te skrzynie w poszukiwaniu nowych strojów, ale w tym razem się nie udało i wypadł sierp.
Nie chcesz go?
Nie, mi nie przypadł do gustu.
No widzisz, a ja lubię ten sierp dlatego, że on stanuje wrogów. No i jak już graliśmy przy poprzednich sesjach, to mi bardzo przypadła do gustu broń, która ma ten dodatkowy atak w postaci stana, czyli takiego otępienia wroga. O, tu już zaczynają się lepsi przeciwnicy, bo jak widzieliście, zjechaliśmy windą na kolejny poziom i pomiędzy tymi poziomami jest sklep, w którym możemy sobie dokupić ewentualnie jedzonko, czy tam buteleczki z życiem, ewentualnie jakieś scrolle, ale też możemy przy takiej dużej um, świątyni, przy takim posągu możemy tam za dużo pieniędzy sobie polepszyć naszą postać i to polepszenie to jest na przykład większe życie, ale też szybsza regeneracja, bo w ogóle jest też później regeneracja i jakieś różne tego typu e, bajery, e, a płacimy za to diamentami, które wypadają z przeciwników. Z przeciwników wypadają też różne przedmioty, z których kraftujemy między innymi jedzenie i buteleczki. I czasami znajdujemy też tokeny, I za te tokeny właśnie otwiera się skrzynki, które Winfrid przed chwilą otwierał. Za te tokeny też można kupić książki, które zostają i przy każdym kolejnym przejściu gry te książki kolejna postać może używać. A tu powiedz, co zrobiłem teraz, Winfrid.
E, tak, e, na wielu etapach rozlokowane są takie króliki, które nie wadzą nikomu, ale bardzo chętnie wtrącają się w walkę, czekając chyba, aż je zaatakujemy. Jak się okazuje, są to swojego rodzaju mimiki, które przeistaczają się właśnie takie stwory.
Takie trochę Dagony z Lovecrafta, dlatego specjalnie go zaatakowałem, bo podoba mi się design tej postaci.
Co mnie najbardziej ciekawi w tych postaciach, to to, że wydają się specjalnie jakby zachęcać graczy do tego, żeby je aktywować.
Widziałeś ten, przepraszam, ten koleś zapalił się do walki właśnie.
Tak. E, on właśnie się tutaj jakbyś no, miał prawo, to jeszcze raz można to było obserwować. E, w każdym razie wracając do tych królików, e, zabiliśmy ich już trochę i jeszcze z żadnego nigdy nic nie wypadło. Także to jest tylko jakiś troll.
Tak, czyli to są takie przeszkadzajki, tak.
<laughs>
To jest typowy troll w tej grze, no ale właśnie, bo wracając do, wracając do tego, powiedzieliśmy, że to nie są Dark Soulsy, że to jest roguelike z perma śmiercią, ale dla mnie to też jest trochę, czy to jest, to jest, to jest Diablo roguelike. Ge- losowo generowane etapy, jakby pokonywanie tych kolejnych leveli, schodzenie w dół, coraz trudniejsi przeciwnicy i taki zwykły hack and slash. Jednocześnie z perma śmiercią, nie? No i też mi się strasznie podoba to, że tutaj nie ma rozwoju postaci, że tu nie ma jakichś dużych statystyk opisowych, że często musimy do, domyślić się tego, jak dana broń e, działa. Tak samo tarcze mają jakby e, użycia różne, bo na przykład ta moja tarcza niebieska e, potrafi taki e, obszarowy atak zrobić, co zresztą już pewnie widzieliście i to jest bardzo świetna tarcza, a niektóre tarcze na przykład wywołują ogień.
Tak, zgadza się.
No a tu a propos przeciwników, tutaj ziomki się chyba zawstydzili Winfrida. Winfrid rzadko w Dobranocka się pojawia, więc, więc widocznie nie są do niego jeszcze przyzwyczajeni, no i postanowili nie wychodzić za tej ściany. No i takie momenty też się zdarzają w grze, nie? Ten wygląda jak twój sąsiad.
Tak, to prawda. E, w każdym razie, e, co ciekawe, nie musimy ich wszystkich zabijać. Nie, jako że nie ma tutaj doświadczenia, e, zabijanie tych przeciwników jest zupełnie opcjonalne. Czasami oczywiście coś z nich ciekawego wypadnie, więc głównie po to to robimy. Najczęściej jednak po rzeczy do craftu, który, ponieważ buteleczki i, i jedzenie schodzi bardzo prędko. Ale to, co chciałem powiedzieć, to, że nie zgodzę się do końca z Grzegorzem w sprawie Diablo i schodzenia na kolejne poziomy. E, mianowicie wiąże się to z tym, e, że jak pokazuje nasze doświadczenie i nasze śmierci i zaczynanie całej gry od początku, e, z każdą kolejną śmiercią, kiedy to właśnie nasze postacie coś tam zachowują, czy te księgi, e, czy te tokeny, e, czy po prostu, nie wiem, może, może nasze doświadczenie w tę grę, tak, to każdy początek był coraz trudniejszy.
Jako gracza.
Kiedy nagrywaliśmy ten filmik dla was, to już nasza była chyba szósta czy siódma y, wspólna, taka dosyć długa posiadówa.
I zdecydowanie pierwszy poziom zajął nam strasznie dużo czasu. Wcale nie był taki prosty, jak się okazało. Był bardzo długi, skomplikowany.
Czy teraz, przy tym przejściu już?
Tak, przy tym przejściu.
No, tu jest właśnie bardzo duża losowość tego, faktycznie, o tym zapomniałem wspomnieć, że, że zdarza się tak, że już pierwszy level jest ciężki. No.
A z kolei właśnie ten trzeci, który tutaj jakby, od którego zaczęliśmy rozgrywkę, e, był bardzo króciutki, bardzo szybko nam przeszło i dlatego też pokazujemy wam e, następny, ponieważ chcieliśmy, żebyście też coś, e, coś, coś więcej zobaczyli.
A tutaj ta postać bardzo dużo czasu spędza na Pornhubie, co zresztą widać, i trzeba na nią bardzo uważać, bo, bo, bo to ten cios prawą ręką jest dosyć mocny. Swoją drogą przed chwilą widać było też kolejną wadę produkcji, a mianowicie kamera czasami potrafi zwariować, jak taki przeciwnik nad nami nas przeskoczy chociażby. I czasami kamera potrafi gdzieś tam wjechać w ścianę, ale zdarza się to rzadko i myślę, że w ferworze walki akurat nie jest takim często pojawiającym się problemem, więc, więc dramatu nie ma, nie? O, właśnie wszedłeś w pajęczynę, te pająki zostawiają pajęczynę, czasami można w nie wejść.
Tak, a ty on najpierw ciebie ten pająk oplótł i nie mogłeś się ruszać przez chwilę.
No, także są takie różne, różne modyfikacje tych przeciwników, które powodują właśnie, że potrafią nas na chwilę zatrzymać, albo oni też potrafią nas stanować, te szczury za, z, zabierają nam przedmioty, także ogólnie rzecz biorąc jest parę fajnych rzeczy w tej grze. Jak widzicie, ona nie jest jakaś może mocno zróżnicowana, do przodu idziemy i, i walczymy, ale no to samo robi się w Dark Soulsach i to samo robi się w Diablo, więc myślę, że nie można uznać tego za minus gry.
Zgadza się, tak. Znaczy na pewno na, na plus różnorodność przeciwników. Tak jak Grzegorz wcześniej wspomniał, może inteligencją nie grzeszą, ale na pewno ich jakby zaprojektowanie jest na najwyższym poziomie. Wszystko ma tutaj sens i, i, i jakieś uzasadnienie. Czy to specjalne umiejętności tych przeciwników, czy ich pancerz, czy broń. Bardzo często rzucamy się na jakiegoś przeciwnika po to właśnie, żeby, żeby odebrać mu jego broń i zacząć jej używać. Także no naprawdę no pod, pod względem projektu jest na, na najwyższym poziomie. Troszkę zabrakło szlifu, jeżeli właśnie chodzi o inteligencję, ale to też na karb można zrzucić tej losowej generacji poziomów, że ciężko zaplanować chyba tak, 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 taką inteligencję, która radziłaby sobie w każdych warunkach, niezależnie gdzie ją rzucimy i jak ta plansza jest poukładana.
No może, no, może zobacz, jakie rolki robię jak w Dark Soulsach, no to już nie była rolka, teraz dostałem baty, ale właśnie jakby teraz wracając do tego tematu poziomu trudności, Bo jakby im dalej w las, tym tych przeciwników jest więcej, są bardziej wytrzymali i atakują nas przede wszystkim w większych grupach, więc mimo ich inteligencji nie jest tak prosto, a jednocześnie z drugiej strony to, co powiedziałem wcześniej, że, że się śmiałem, że to jest Dark Souls dla noobów. Mi ta gra właśnie sprawia ogromną satysfakcję z tego powodu, że poziom trudności jest na tyle wyrównany, że taki gość jak ja, który nie jest jakimś mega wymiataczem, jeżeli chodzi o tego typu gry, się tutaj odnajduje dobrze i myślę też, że ta kooperacja, która pozwala grać maksymalnie do czterech graczy, pozwoli na to, że ludzie będą mogli wgrać w to i się wciągnąć i że będzie im to sprawiać przyjemność. A tu jeszcze tylko zobaczcie, wytwarzam właśnie przedmioty, crafting, kolejna rzecz, której nie lubię i zazwyczaj nie robię, ale tutaj jest na tyle prosty i na tyle e, szybki, że, że faktycznie nie przeszkadza, no i jest po prostu niezbędny, żeby grać, no bo tutaj często ciężko jest znaleźć nowe buteleczki czy życie, a ponieważ non-stop coś wypada z przeciwników, to możemy sobie życie czy tam jakiś eliksir wzmacniający na przykład odporność wykraftować. No i swoją drogą, żeby te, tych eliksirów się nauczyć, to trzeba kupić przepisy na nie, nie?
Tak, zgadza się. Musimy odnaleźć taką specjalną skrzynkę, w której chowa się kurczak i ten kurczak sprzedaje nam przepisy. Ja chciałem powiedzieć dwie rzeczy. Pierwszą, że kiedy oboje z Prezem graliśmy samodzielnie, bez, bez wsparcia kolegi, to obu nam ta gra nie przypadła do gustu. Natomiast kiedy zaczęliśmy grać razem, wszystko nabrało rumieńców i wciągnęliśmy się niesamowicie, grając wieczór za wieczorem razem po prostu dla czystej przyjemności.
Tak, to jest naprawdę wciągająca gra i jak już człowiek się nauczy podstawowych zasad, to się nie może oderwać. O, patrz!
A druga rzecz właśnie to jest to, co chciałem powiedzieć, że tutaj są pewne frakcje, które się zwalczają. I tak jak wcześniej widzieliście takie e, miejsce, gdzie leżały sam, sama broń i e, kryształki, e, to są te hieroglify, o których mówiłem wcześniej.
Tak.
E, tak e, właśnie oni też potrafią między sobą walczyć i wystarczy czasami poczekać, aż e, po, połowicznie się wybiją.
O, teraz tutaj trzeba, niezła, niezła sytuacja, Winfrid leży, a mnie atakuje dwóch silnorękich, plus jeszcze pająk, szkielet i w ogóle. No, ale a propos tego, że oni się zwalczają, to nie tylko frakcje się zwalczają, oni też, po, można ich y, po prostu zrobić w konia. Y, zrobić unik albo przyblokować się tarczą, odsunąć, oni jeżeli jeden drugiego uderzy, to też się zaczną między sobą tłuc.
Tak, ale też właśnie są scrolle, które powodują, że przeciwnicy są bardziej skłonni do walki między sobą, nawet w, w ramach jednej frakcji.
Patrz, jaki, jaki, jaki przeciwnik kulturalny, poczeka, aż cię podniosę zanim za...
Bo on jest z Ubisoftu.
A, to dlatego.
Z Assassin's Creed właśnie y, zaimportowali y, A I.
Jest, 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 zna, zna się na, na walce honorowej, no ale niestety długo nie pożył. A propos tych hieroglifów, to w ogóle jakby lore tej gry i historia opowiadana w niej to są takie głupotki, tego nie trzeba czytać w ogóle, to są takie wtrącenia, czasami śmieszne, czasami takie od, od po prostu na zasadzie, no kolejny poziom przed wami, wymyśliłem, tak naprawdę skarbu nie ma, ściemniałem, no a tutaj właśnie jest jedno z takich ukrytych miejsc, w których mówił wcześniej Winfrid, że możemy zniszczyć kawałek ściany i tam w jaskini będzie na przykład jakaś skrzynia.
Tak, zgadza się. Także no jest tego, jest tego sporo. Naprawdę, jeżeli chodzi o, o zaprojektowanie gry, no moim zdaniem jest to na najwyższym poziomie, tak przeciwników, jak i map. Ja mówiąc szczerze, nie, nie zauważam tej, tej biedy, jak to, jak to Prez określił wcześniej. Jak na tytuł generowany losowo uważam, że jest bardzo szczegółowo, bardzo klimatycznie i jest bardzo dużo miejsc, w które można wejść, jeżeli bardzo chce się lizać ściany.
No, a teraz wchodzimy już do, do przystani. Ja wam jeszcze tylko pokażę, jak sobie dokupię upgrade do mojej postaci. Winfrid w tym czasie zrobi jakieś zakupy. Kup koniecznie ser. No, a i będziemy się z wami powoli żegnać, bo nasza Dobranocka dobiega końca. Przypominamy, że gra w pudełku w polskiej wersji językowej wychodzi dwudziestego ósmego lutego i serdecznie ją polecamy i tymczasem mówimy wam dobranoc.
Dobranoc.